Dziękujemy za nominację pani prezes Orpea Polska Beata Leszczyńskiej. Wpłacajcie hajsy na Siepomaga, Rezydencja na Dyrekcyjnej, dajcie czadu!
Zostań w domu, to nie dla nas, dla wszystkich seniorów zróbcie hałas. Na co dzień seniorami się opiekujemy, podjęliśmy wyzwanie, więc rapujemy. COVID pozamykał drzwi, okna i bramy, my serca szeroko otwarte mamy. Bronimy się dzielnie przed wirusa, pandemią, izolacją, dezynfekcją, równamy go z ziemią.
Dbamy, by seniorzy czuli się jak w domu, radości i uśmiechu nie zabraknie nikomu. Dziękujemy medykom za zaangażowanie, za wsparcie, za pomoc i wczesne wstawanie. Na pierwszej linii opiekunowie, o ciężkiej ich pracy dziś każdy się dowie. Terapia i fizjo o kondycję dbają, na sali gimnastycznej ostry wycisk dają.
Get this beat untagged for free at freebeats.io.
Nosimy maseczki, fartuchy i przyłbice. To bitwa, już wiemy, jak szył się każdy rycerz.
To wszystko dla nich, dla naszych seniorów. Nie boimy się wirusa, ani żadnych sporów. To jedyne pokolenie, świadectwo odwagi. Walczyli o Polskę, a nie o hasztagi. I dzisiaj nadszedł czas wykonania, by stać się częścią wielkiego wyzwania. Studia nie mamy, lecz pomóc chcemy. Dlatego to trudne zadanie bierzemy. Robimy więc swoje, o zdrowie dbamy, do przodu idziemy i dzisiaj czadu damy.
Ktoś kiedyś powiedział, śpiewać każdy może, nie muszę wam mówić nic o tym aktorze.
Bo my to właśnie dobrze wiemy, dlatego śpiewamy i rapujemy!
Bo my to właśnie dobrze wiemy, dlatego śpiewamy i rapujemy.
Get this beat untagged for free at
Dziękujemy za nominację, a do wyzwania nominujemy Wrocławskie Centrum Seniora i dyrektora Roberta Pawliszko, Uniwersytecki Szpital Kliniczny im. Jana Mikulicza-Radeckiego we Wrocławiu, Parafia Świętego Henryka z księdzem proboszczem Krzysztofem Makiem, Klub Sportowy Panthers Wrocław oraz Klub Baseballowy Barons Wrocław. Jedziemy!